Um, a więc cześć! Dzisiaj, jak wiecie, um, to wam pokażę, jak zrobić domek dla Pet Shopa. Ale tym razem nie będę mówić po, przez Pet Shopa, bo nie wiem, gdzie mojego położyłam, a akurat nie chce mi się szukać, bo muszę jeszcze zaraz posprzątać pokój i u mnie jest trochę późno już. Gdzieś um, szósta, siódma, dlatego nie chce mi się szukać. Um, no, dobra, to czekajcie, jeszcze szybko ściszę telewizor. Okej. Okay. Um, a więc, nie przedłużając, um, cześć, dzisiaj pokażę wam, jak już wiecie, jak zrobić domek dla pet shopów. Um, I potrzebujemy do tego. O, czekajcie, z tyłu zostało. Ech, daleko. Okej, taki oto pojemnik. I będę przypominać yy, w filmie. A więc, ten pojemnik, ja mam akurat taki po lodach cytrynowych. To ma tutaj klapkę. Nawet praktyczny, żeby zrobić taki pokoik, ale taki jest bardziej głupi. Albo taki też jest. Ale taki, co teraz robimy, jest lepszy. Okej, zamknę. Um, to tutaj jest przyklejone, to tak odczepimy. I teraz e, musimy oderwać, oderwać wszystko tutaj. O, tu mam oderwane i środek, ten środek zostaje. O. Jak chcecie, to można użyć też nożyczek. Ok, ja mam takie coś. Um, no bo to potrzebujemy też nożyczki, ale znowu gdzieś je tutaj dałam. Ten, okej. To jeszcze parę rzeczy się wala, spokój. A, a kurczę, wywalił się. Um, więc tak już mamy, to zabieramy to do śmieci. Um, I bierzemy, wycinamy ten um, brzydkie, wystające rzeczy.
Ech, chyba się zaklinowało. Tutaj jeszcze mamy coś. I tutaj z boku. Trochę długo nam to zajmuje coś, ale niestety. Ok, jak już mamy takie opudełko, to znaczy może być też inne, większe, mniejsze, nie wiem jakie macie, to bierzemy tą stronę, w którym jest gorsze. Tutaj jest niby taki tak rys, ale tutaj jest y, taka dziura jakby. Tutaj. To odcinamy tą z dziurą. Jak chcecie, to możecie tak o zrobić. Albo żeby tak, tak o stało jakoś. Ja otetnę to całkiem. No ale ludzie. Okej, tutaj jest. Czy coś było? Ten, te pudełko jak akurat jakieś trochę niestabilne, ale dobra. Jak mamy już takie, hmm, nawet ładne, trochę małe, ale em, jak się ma więcej takich trochę tych, to można zrobić ym, no też większe, albo żeby to była na przykład łazienka. Um, Okej, i mój pomysł jeszcze to, bo niepotrzebnie to odcinałam, mam pomysł, żeby zrobić ładne drzwi i co z tymi drzwiami zrobić. To um, jak chcecie, to możecie tak zrobić, jak nie, to nie. Okej. Okay. To będzie u mnie trochę dłużej trwało, dlatego zrobię jeszcze część drugą. Chyba. Ech. Ale wiem, że to będzie trochę długo trwało. Gdzieś dwanaście minut czy coś takiego. Na pewno będzie. Okej. Okay. Tutaj bierzemy to.
Jest. Okej. U mnie to już prawie się trzyma. Jeszcze tutaj kawałek. Um, I tutaj jak będziecie robić te drzwi, to co jest bardzo ważne, um, żeby robić tą dziurkę na drzwi w tym miejscu, gdzie jest y, tutaj taka dziura, żeby ściana nie była podziurawiona, a drzwi to można coś tam jeszcze na nie nakleić. Tutaj się trzymały, ok. Na dole też. Ok, to już skończyłam. Ach. Moje drzwi zrobiły się teraz dwuczęściowe, że tak powiem. Tak o. O. Ale to można odetnąć albo tutaj jeszcze przykleić. O, tak o, będzie fajne. Ale ja wolę tak o normalnie. O, też dobra. Um, tutaj jeszcze trzeba z boku skleić. No, jak widzę po czasie, że już siedem minut minęło, a nawet osiem prawie, to na pewno będą dwie części. Okej. A jak będzie za dużo części, to bardzo przepraszam, wiecie, bo inaczej się jakoś mi nie udało. Um, a więc moje drzwi będą żółte, bo zrobię to taśmą. Nie chce mi się już nic przyklejać, bo nie mam żadnego brązowego papierku. Okej, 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 okej. Okej. Drzwi. Okej, jeszcze jedna. Okej. Eee, nie chcę, żeby to takie długie było, e, dlatego w części pierwszej zrobiliśmy nasz pokój. I na dzisiaj to wszystko. Pa, do zobaczenia w drugiej części. Tu, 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 tu.